Witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie taki poranny obchód, poranne wypuszczenie drobiu. Trochę Wam się pokażę, trochę Wam opowiem, co się tutaj w hodowli zmieniło. Właśnie sobie musimy tutaj otworzyć nie tą ręką. Już nawet Was kaczucha wita, widzicie? No, o, dobra. A do góry jeszcze sznureczek. O, dobra, teraz wchodzimy właśnie tutaj. Otwieramy na szeroko. Teraz musimy sobie otworzyć na szyfr kłódkę, bo jest to zamknięte, widzicie? Nikt nikt tego nie otworzy. Już kaczuchy robią swoją robotę. Kurde, ten szyfr tu wpisywać się nie jest. O, dobra. Pomieszamy, żeby nikt nie wiedział, jaki mam szyfr. No, wypuszczamy sobie te kurki. W ogóle zobaczcie, to się ładnie nam wybarwił kogucik. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zobaczcie, o. Może wam później go tak ładnie pokażę. No, jak zwykle to tutaj zostały w kurniku. O, nie chcę się tutaj wyostrzyć. Jajeczko jest tam jedno. Ciekawe, czy tam coś jest. Nie, tam nie ma. Sprawdzimy sobie, czy to jest zielononóżki. Nie, to jest zwykłe jej kurki. Więc dobra. To odłożymy. I tak wygląda moje zamknięcie. A już kurki do biegną. No, już zobaczyły karmidło. I tak wygląda to właśnie moje zamknięcie. Tu sobie położymy. I na to sobie położymy za chwilkę karmidełko. O, ale hałasy te kaczuchy robią. Chociaż mi się to podoba. Nie wiem, jak innym mi się to podoba. Jak tak krzyczą, mi to nie, w żadnym stopniu nie przeszkadza, a wręcz przeciwnie. O, cyk. Zamykamy. O, to nam się otwarło. I jeszcze tą deskę musimy sobie poprawić. Dobra. I gitarka. No, mają te kurki wodę. Ja zapomniałem przynieść wody tutaj yy, królikom, ale to później poza filmem już damy.
Jak możecie zauważyć, na pierwszy rzut oka nie ma tutaj tych termonskich białych. Yy, tutaj jest klatka mniejsza, więc dałem do tej klatki je większej. I tutaj sobie siedzą. Jak możecie zauważyć, tu mają teraz, tak powiem, króliki na wypasie. O. Tu już będą siedziały do, yy, do, do oddzielenia po prostu, nie? No. Jeszcze tak może walniemy sobie foteczkę do miniaturki fajną. O. I sprawdziłem sobie płeć tym młodym T B. Wczoraj właśnie przy odsadzaniu. One mają ponad miesiąc chyba już. Czy około miesiąca mają już, no. I jest tutaj sześć samców i trzy samice. Więc taka liczba normalna prawie. Bo ostatnio się właśnie u mnie sprzedały yy, prawie same samce, a nie samice się nie chciały sprzedawać. Więc samice się nie chciały nam sprzedawać. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Oby teraz było odwrotnie. Może sobie zostawimy z tego jakąś ładną samiczkę i będziemy mieli do mieszanki Belga albo z nowym nabytkiem. To właśnie taką robię ala ala ala, to można powiedzieć, wzmocnienie, bo tu na dole są dwa, dwie pary kaldaków, tu jest jedna, tu jest druga. Dlaczego oddzieliłem? No bo ten kaczorek atakuje tego kaczorka, no i tak to mi się nie podobało. A u mnie musi być spokój i harmonia, że tak powiem. <laughs> Dobra. Kolejną zmianą tutaj jest samica belga w tej klatce. Tak chciałem, żeby tu były belgi, tu nowe nabytki w nowym roku. A tam niżej może będą kald-, nie no, kaldaki chyba już nie ma. Już może zrobimy tam, tam tą budkę. Trochę ją wzmocnimy. Bo jedna para albo ta, albo ta, tam bez różnicy jest. Do kolegi jedzie. Tak, jedziesz, jedziesz, tak, tak. I ta klatka też nie jest takie, taka mała na belga na jedną sztukę, no bo tu jest metr na chyba sześćdziesiąt pięć czy jakoś tak. No. I co, samiczka? Podoba się nowa klatka czy nie? Podoba się, nie? Ta jest koło swojego kawalera. No, tu jest ta samiczka, co tutaj była, ta mieszańca. Tutaj teraz są te dwa mieszańce. Samce, czarny i ten biały, bo y, biały wczoraj poszedł na obiadek. Więc jego już z nami nie ma. Więc sobie zamkniemy. No ale to wiadomo, tutaj była samica belga. Już jej nie ma, to są miniaturki jak zwykle. To im wystarczy.
Wiecie co, nie, nie pasowało mi, no bo tak oczko zaczęło się trochę burzyć. Takie zrobiły się większe fale i myślałem, że coś tam tutaj wpadło, ale nie. Ale coś czubatka próbuje. Wodę masz tam, w kurniku, na wybiegu, a nie tutaj. Jak wpadniesz, lub nic z tego nie wyjdziesz. A mnie może tu nie być. Będzie po tobie. Sprawdzimy, czy tutaj jajeczko jest. Nie, nie ma nic, dobra. Więc dobrze. Dzisiaj jest ciepło, do kochinki wyszły. A my już te bez zbędnego gadania damy sobie króliczkom jeść. Już tych królików ja mam coraz mniej. O, trzeba mieszankę zrobić. O, um. O. Miseczki się bardzo fajnie sprawują. Podoba mi się. I jeżeli ktoś chce wesprzeć moją hodowlę w jakimś tam stopniu, no to istnieje taka możliwość jak paczka od widzów. Kurde. Świąteczna paczka od widzów dla moich yy, zwierząt. Więc ktoś chce coś wysłać, jakiś upominek pamiętliwy dla hodowli, no to można wysłać. Yy, bądź jest też możliwość. I oczywiście wszystko będzie tutaj yy, zapamiętane, no bo będziemy w nowym roku tutaj robili sobie coś takiego, może jakąś, kurde, może jakiś te plakat wydrukujemy z tymi osobami i te osoby, no, na przykład będą gdzieś tam wisiały, to się okaże. Tak właśnie myślałem, żeby jakiś plakat zrobić, taki wiecie, plakat i na niej wydrukowane te osoby, kolorowe jakieś, na przykład tu by tak wisiały w takim plakacie, to fajnie wyglądało. Ale nie, zobaczymy, czy w ogóle coś się znajdzie, czy też nie. Dobra, zamykamy sobie to. Mogę wam też tutaj zdradzić, bo mogą być pytania, do czego mi potrzebne wsparcie. Yy, no bo się szykują duże zmiany w hodowli yy, królików w dwudziestym pierwszym roku. Mam zamiar tutaj postawić klatkę taką jak tą dziewięciokomorówkę. Albo jak wyjdzie, no to nie robić takich trzech dużych, tylko robić taką dwunastokomorową. Ale muszę to wszystko wymierzyć. I będę robił całą, całą z desek, więc to już jest koszt wyższy od tej. Za tą dałem tysiąc dwieście, więc tu wyjdzie około półtora tysiąca na pewno. I też oczywiście możliwość jest wysłania na nowe nabytki, czyli na kaldaki. Jak wyślecie coś, no to na pewno szybciej je kupimy.
Bo teraz na razie mam... Yy... Zobaczcie, no co te kochinki robią i te czubatki. No, no na razie tylko mam yy, no, no, na nowe nabytki z królików. A jak ktoś chce szybciej, żebym zakupił sobie jakieś yy, kaldaczki, to właśnie srebrne, z Niemiec, typowo z Niemiec. Bo ja z Polski nie, już nie kupuję takich kaldaków, no bo wolę mieć lepszy materiał. Cenowo to się dużo nie różni. No oczywiście wszystko jest dobrowolnie. Też właśnie chciałem robić... O kurde. Taki sobie duży dach w dwudziestym pierwszym roku. Tu chciałem zrobić taką klatkę na wysokości tej klatki, ale tu miała być też na nowe nabytki, one będą już w tym roku. Albo na miniaturki, to może by ta klatka powstała coś takiej szerokości jak ta. I na przykład na pół jeszcze ją, nie? No. Czyli by taka na miniaturkę byłaby fajna. Bo idealnie właśnie myślę, że sprawowała nam, no bo e, tu jak otwieramy te drzwi, ona nam tu nikt nam tu nie haczy. Nawet jeszcze mogła być tyle klatka e, dłuższa, więc też fajnie. Na przykład od tego poziomu jedna klatka, druga i na przykład tutaj trzecia, nie? No, czemu nie? Pomyślimy, może coś się nam uda tutaj zrealizować z waszą pomocą. O, to sobie cyk. To tylko jest taki świąteczny cykl z tych zbiórek, bo później już tego nie będzie. Wyłączam to, żeby nie było, że cały czas zbieram. Po prostu kto chce, no to nie może, ma to właśnie czas do końca roku wesprzeć moją hodowlę. Taka, można powiedzieć, świąteczna, świąteczny prezent dla mojej hodowli. O. Tak to można nazwać. To jest takie miesięczne. Później może będziemy live robić. No nie, że może, ale już w przyszłym roku live będą na pewno i będą live'y często. Więc też yy, na pewno nagrodzę wspierających jakimś moderatorem albo czymś. Więc tutaj przy okazji też widzieliście, jak te króliki nakarmiłem. Kaldaczki tutaj mają, widzę, ale wody nie mają, więc wody im wlejemy, bo na razie ich nie puszczamy. Więc ja idę tutaj po wodę. Yy. Z oczka wodę weźmiemy, bo woda jest troszkę czyściutka. Ten cały szlam jest na samym dole. Więc tutaj taką sykonówkę weźmiemy. Tutaj cyk. No ten sznurek muszę zmienić jakiś drucik, bo masakra. Dobra.
Idziemy sobie dać kurkom i króliczkom. Króliczkom nie, bo króliczki mają wodę z witaminami. Kaczkom tylko, nie kurom też nie, bo kury też dostają wodę z witaminkami. Bo wiadomo, teraz jest ciężki okres, więc staramy się wspierać odporność yy, naszym zwierzakom. Kaczkom nie ma co, no bo one i tak i tak yy, wszystko, całą wodę ubrudzą, więc to trzeba im co chwilę wodę zmieniać. One wodę brudzą szybko, oni się, one się w niej myją. Zobaczcie, co tutaj przez całą noc to zrobiły. Dużo wody nie leję, żeby się napiły, a nie żeby wylewały. Bo ty muszę już ściółkę zmieniać całą. No. A na picie są raz. O! Teraz wam pokażę, się ładnie nam kogucik wybarwił. Trochę jeszcze ma... Yy, trochę się jeszcze nam dokładnie nie wypierzył, bo widać to po tylnym ogonie. Jajo mu wystaje. No ale już zobaczcie, jak on dostał fajną szyję, taką złocistą. To taki duży ogon, taki pióropusz po prostu jak paw. Bliżej mu do pawia niż do koguta. <laughs> No. Więc w tym odcinku byłoby to tyle. Już się kaczka niecierpliwi. Więc widzimy się w odcinku następnym. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze i trzymajcie się. Cześć!